W sporcie tak bywa, że można wygrać z Brazylią, można wygrać z Włochami, a przegrać z Iranem, ale no trzeba przyznać, że ciężko zwykłemu kibicowi jest coś takiego zrozumieć. Jak można wygrać z tak utytułowanymi drużynami, a dzień później przegrać z Iranem?
No to pokazuje też, że jakim turniejem jest Liga Światowa i oczywiście, że jakby rozbudził jakieś apetyty zwycięstwa z Brazylią czy z Włochami, ale wiedzieliśmy, że dzisiaj będzie kolejne trudne spotkanie, bo Iran to nie jest zespół, który tutaj jest pierwszy raz i który tutaj po prostu sobie przyjechał pograć. Fakt, że przegrał te dwa mecze. Wiedzieliśmy, że musieliśmy się uczulić na to, że to będzie trudne spotkanie, bo to nic nie znaczyło to, że nasze wygrane wcześniej, czy nasza wygrana w sparingu w Katowicach. No, ale takie mecze się zdarzają naprawdę i mówię, no dzisiaj w pewnym momencie, jeżeli chodzi o nasze przyjęcie side-out cały, to graliśmy naprawdę bardzo dobrze. Mieliśmy później problem z zatrzymaniem rywali na siatce i to był problem, bo nie mogliśmy ani ich zatrzymać, ani obronić. A oni na pewno z każdym atakiem, przede wszystkim ci ludzie, którzy weszli dzisiaj do grania, którzy rzadziej grają w zespole Iranu, wszystkim grali bardzo odważnie, z dużą taką determinacją i nabierali pewności siebie i później naprawdę końcówkę to już nie mieliśmy, no nie mieliśmy jakby możliwości, nic nie robiliśmy, jeżeli chodzi o blok obrona i tutaj myślę, że był duży problem. Był moment też, że zagrywką zaczęliśmy troszkę słabiej grać i to się przekładało na to, że mieliśmy naprawdę olbrzymie problemy w bloku i obronie.
Wyjeżdżacie z Pesaro z 5 punktami, 2 zwycięstwa, 1 porażka. Gdyby przed przyjazdem tutaj do Włoch ktoś powiedział, że będzie taki wynik, to byłbyś zadowolony czy nie?
Ja myślę, że my nie rozpatrujemy tego oczywiście w kwestii, czy byłbym zadowolony przed. To jest stworzona nowa drużyna, nowy poziom jakby tej tożsamości tej drużyny, więc tutaj nie ma. Każdy mecz jest walką o zwycięstwo na 100%, bo my chcemy coś stworzyć większego niż samo wygrywanie, czy zebranie kilku punktów tylko z dobrymi zespołami. Więc tutaj myślę, że tutaj nie możemy liczyć na to tylko, że fajnie, bo wygraliśmy dwa mecze. To jest na pewno duży atut, że wygraliśmy, ale też przegraliśmy dzisiaj spotkanie, więc jakby w konstruowaniu tej drużyny dalej, w tej konstrukcji, którą tworzymy, ta porażka na pewno też będzie ważna, bo tutaj też wnioski trzeba naprawdę mocno wyciągnąć.
W meczach z Brazylią i Włochami kapitalne zmiany dawali rezerwowi, dawali zawodnicy młodzi, którzy dopiero wchodzą do tej kadry. Bardzo dobrze grał też Bartek Lemański te dwa spotkania. Czy to jest ten największy plus turnieju w Pesaro?
Ja myślę, że tak, no pokazaliśmy, że ta młodzież to nie jest tylko tą młodzieżą, która ma z nami jeździć, ale która chce się czuć mocnymi osobami w tej drużynie i te zmiany to jest tylko nasz atut, jeżeli będziemy mieć mocną ławkę porównywalną do ludzi, którzy, można powiedzieć, którzy grają, to będzie nasz największy argument właśnie grając w perspektywie turniejów, które są przed nami.